Dziś nadszedł ten dzień, kiedy dekorujemy moje mieszkanie, oczywiście w świąteczne ozdoby. Także let's go! Dobra, słuchajcie, wpadłam na taki pomysł jakiś czas temu, że nie chcę zmieniać koncepcji wyglądu mojego mieszkania, chcę zostawać przy tych różowych, pomarańczowych, niebieskich, takich pastelowych odcieniach. Nie chcę zmieniać plakatów, które są u mnie nad kanapą. Po prostu chcę, żeby jednak wszystko było zachowane w świątecznym klimacie, ale takim nowoczesnym, kolorowym, ale nie kolorowym przesadnie, tylko właśnie takie róże, pastele, fiolety i tak dalej. Dlatego lecimy po dodatki i jestem w jednym z takich sklepów, gdzie jest dosłownie wszystko. I tutaj właśnie chciałabym poszukać stricte ozdób, które są kolorowe. W ogóle słuchajcie, taki protip na przyszłość. Kupuje się najlepiej i najtaniej rzeczy na święta po ich zakończeniu, bo wtedy we wszystkich sklepach są wyprzedaże świątecznych rzeczy, które się nie sprzedały. Tak samo robi się z Halloween, że się kupuje na przyszły rok. Teraz na przykład. Jest teraz połowa listopada i wtedy się kupuje rzeczy, które zostały w sklepach po Halloween. To jest najbardziej worth opcja. Dobra, słuchajcie, lecimy do sklepu z akcesoriami do domu oczywiście. To jest miejsce, w którym na pewno nie wyjdę stąd z pustymi rękami. Biorę torbę i let's go. Mamy tutaj bombeczkę właśnie w kształcie makaroników, więc oczywiście biorę takie 4, albo nawet 5 bym wzięła. Tu mamy też takie i też wyglądają mega cool. Dobra. Ej, wydam na same bombki jakieś <laughs> chore pieniądze. Dobra, gwiazda na górę też się przyda. O, dwa normalnie takie kartony bierzemy, ale poczekajcie, ja bym to zostawiła na koniec, bo ja wiem, że teraz to będzie z tym trochę bawienia się i pierdzielenia. Więc na razie bym to zostawiła i biorę resztę rzeczy tych takich najmniejszych, które mi są potrzebne na ten moment najbardziej. Widzę, że tu są też fajne kołderki i przyznam szczerze, że bardzo mi się to podoba. Tylko problem jest taki, że ja nigdy nie znam wymiarów, nie pościeli, tylko poduszek. Zawsze mam problem z doborem odpowiednich poduszek. To jest naprawdę ważne, żeby sprawdzać wymiary swoich <laughs> rzeczy, bo uwierzcie mi, tyle ile ja mam kołder w domu i wszystkie są niewymiarowe, to jest masakra. Dobra, wzięłabym ją i po prostu wiecie co się robi? Kupuje się nowe poduszki. Trzeba to przyznać, że się kupuje po prostu nowe poduszki. Pamiętajmy też, kochani, oczywiście, że nie chodzi w świętach tylko o choinkę, o dekorowanie, ale ogólnie o inne też rzeczy, więc ja biorę jeszcze takie dwie poduszeczki z choinkami. Dobra, oczywiście wiadomo, kubki, kocham kubki, słuchajcie. I w tym mieszkaniu w Krakowie właśnie nie mam takich dużych kubków, a kocham pić gorącą czekoladę czy gorącą herbatkę, więc dwa kubeczki, jakby ktoś miał do mnie wpaść na przykład na wieczór jakiś fajny filmowy. Rok temu właśnie na prezenty sobie na Gen Z ktoś kupił właśnie komuś taką choineczkę i to są miseczki, znaczy miseczki, no takie rzeczy na różne takie akcesoria i duperle, więc biorę też, bo wiem, że mi się przyda na pewno. Poza tym też jak upiekę pierniki, to wiem, że wszyscy będą je wyciągać na pewno z tego słoika. Dobra, tu bierzemy w takim razie jeszcze pościel i kilka takich małych drobniaków, ale je zobaczycie później. Lecimy do kolejnego sklepu. Ej, szczerze, chciałabym takie bombki, ale srebrne mieć na choince. Takie kule dyskotekowe i ja wiecie co robię w tym momencie?
Fajne, no.
Sprawdzam na internecie, gdzie ja takie kupię. Ej, normalnie są dostępne na internecie. Słuchajcie, te bombki właśnie w kształcie kuli dyskotekowej zamawiamy na internecie, a wy musicie wpaść na Instagrama, żeby zobaczyć, jak wygląda już choinka z uzupełnionymi tymi bombkami, których nie uda mi się dzisiaj kupić. Dobra, słuchajcie, tutaj oczywiście zgarnęłam sobie jeszcze takie bombeczki trochę inne i szklane, ale widzę, że znajdują się też tutaj właśnie takie fajne, fioletowe, więc biorę dwa opakowania. Ale czekaj właśnie, bo tu mnie zaciekawiło coś takiego.
Girlanda taka ładna, słuchajcie. I chyba ją wezmę, nie wiem jeszcze gdzie mogłaby mi się przydać, ale biorę ją, bo ma właśnie takie kolory, jakich szukam. A to jest ważne, więc biorę. Zostaw suba na tym kanale. Nie wiem, zostaw po prostu subskrypcję na tym kanale, dobra? Dzięki. Kocham was. <laughs> Jak byliście mali i szliście z tatą do sklepu zwanego Obi albo Nomi, to jaki zapach wam się kojarzy z takim miejscem? Kojarzycie to? Nie pamiętam, chyba ostatni raz 10 lat temu jadłam je i mam dzisiaj taką ochotę, że muszę koniecznie spróbować, więc robię dzisiaj tutaj dosłownie shopping. To tak.
Wszystko.
<laughs> A ty co chcesz?
Ja to z morelą i z maliną.
A do drugiej będzie tak. Jabłko, wanilia, malina, czekolada i truskawka, jogurt. I teraz można iść po choinkę. Ej, dobra, to jest za gorące, to trzeba poczekać, aż przestygnie. Ale jak byłam mała, to jadłam takie <laughs> gorące, bo tak bardzo nie mogłam się doczekać. Idziemy po choinkę, widzowie. Trzeba w końcu kupić tę choinkę i mam nadzieję, że znajdę tutaj taką, jaką chcę, czyli białą. Truskawka, jogurt. O, dobra. Dobra, test czekoladowego. I ta czekolada co zawsze jest taka inna, ale wave zakupy mają teraz lepsze. O Boże.
No.
O Boże, jakie gorąco. Posłuchaj. A wiecie, co się robi ogólnie, widzowie? Kupuje się tyle bombek, żeby tylko z jednej strony było widać, <laughs> a tył choinki jest goły.
Mówię to samo.
Przemyślmy to. Uważam, że ta ma za mało gałązek na ilość bombek, które kupiłam. Tak szczerze, ta jest gęstościowo idealna.
No. W kamerze widać, że ta jest bardziej gęsta.
Że ta jest gęsta?
Tak, niż tamta, no.
Bierzemy D7 do domu. Się zagęści przecież ją bombkami, ale tylko z jednej <laughs> strony. A przerwa w robocie chwilę. <laughs> Trzeba ciastko dojeść. <laughs> Szczerze to bym tak połączyła dwie naraz. Najchętniej bym tak. Pół choinki zabrała z D6, a pół z D7 zostawiła. Patrz to. To jest droższa, w tej się nie da wyciągnąć. No ale wiecie, o co chodzi. Chciałam tutaj właśnie tą górę wdupcyć. Z tamtej. No trudno. Tam mam tak miejsca tyle. Dosłownie tyle miejsca tam jest. Tyle. I teraz trzeba sprawdzić.
<laughs> Idealnie.
<laughs> Idealna. Bierzemy. <laughs> T, numer 2. Tu są 240 lampek, 18 metrów.
18 metrów.
To starczy na choinkę. Dobra, lampki mamy. Teraz zostało wziąć choinkę, podstawkę do choinki, przedłużacz i bombek się już nie bierze, bo tam jest lipa z gałązkami i się z jednej strony zresztą ubiera choinkę tylko. Dobra, kochani, słuchajcie, mamy lampki, idziemy po choinkę i widzimy się już w domu. Normalnie się to bierze. To jest domek, do którego wkłada się świeczkę, widzowie. Bierzemy to. I idziemy do kasy i po choinkę. No i jesteśmy, kochani, u mnie w mieszkanku i to jest ten moment, w którym trzeba zacząć coś robić. No właśnie, i moim zdaniem trzeba zacząć od choinki i od ogarnięcia w ogóle Tej części, bo właśnie w niej będzie stała choinka i trzeba sprawdzić, czy moje wymiary w sklepie odzwierciedlają rzeczywistość, bo normalnie sprawa wygląda tak, że tyle gdzieś pokazałam, że jest miejsca. No i na moje oko tu będzie idealnie ta choinka tutaj pasować, także zabieram stąd wszystkie rzeczy i przechodzimy do rozkładania choinki. Słuchajcie, tego jeszcze nie grali. Połowa listopada i choinka w mieszkaniu. Będę pierwszym na tym osiedlu mieszkaniem z choinką. Na bank! To jest jakby, o ile nie w Krakowie w ogóle będę pierwsza z choinką. Ty no naprawdę będę miała choinkę w listopadzie w domu. <laughs> Lipa z tą choinką, widzowie, bo tu już jest to już programista za mnie ustalił, jak te gałązki <laughs> będą się rozkładać. A ja nie chcę, żeby one tak się rozkładały. O, da się! Dobra, git, git. Dobra, słuchajcie widzowie, żeby lepiej się montowało choinkę, przyodziałam czapulkę i let's go! Robimy ją w kolorach oczywiście różowych. To wymyślił coś takiego jak rozplątywanie lampek. Aha, okej, rozumiem. Let's go. Kupujesz lampki i się tylko wkurzasz, bo już są poplątane od początku. Jeszcze ostatni. Jej, mamy to!
Dawaj już wyżej. Nie dawaj po dwie, tylko wyżej, bo nie starczy ci.
No wyżej. Już to końcówkę mamy.
No.
Nie, nie, nie!
<laughs>
Powiem tak, trochę ryzykownie, ale...
Damy radę. No i idealnie.
Fajnie, od razu na koniuszek się nakłada gwiazdę. No i normalnie elegancko jest gwiazda. Dobra, słuchajcie, tak prezentuje się moja choinka, która jest zrobiona dosłownie cała na różowe odcienie, ale znalazłam również takie różowe lizaki i stwierdziłam, że muszę koniecznie je tak samo rozmieścić na tej choince. To chyba zostawię wy i po prostu jak ktoś będzie miał z moich znajomych ochotę, to może przyjść i ściągnąć ją sobie z choinki. Zbieram się za robienie reszty rzeczy, ale misja choinka chyba zakończona. Słuchajcie, oprócz takich tradycyjnych bombek na choince, pojawią się na niej również takie przezroczyste bombeczki z karteczkami w środku. Co odcinek na Vlogmasie będę oczywiście losowała taką bombkę z choinki i robiła wyzwanie lub odpowiadała na pytanie, które jest zawarte w środku tutaj. Pytania, które znajdują się w tych bombkach, są z mojego Instagrama, także koniecznie na niego wpadajcie, by brać udział w przyszłości w takich akcjach, ale oprócz tego na tych Vlogmasach będzie działo się troszeczkę więcej innych rzeczy, ale o tym przekonacie się później. Dobra, słuchajcie, otwieram w takim razie pierwszą bombkę i zobaczmy, jakie wyzwanie znajduje się w środku albo pytanie. I oczywiście te bombki będą znikać z choinki i uwaga, o nie. <laughs> To jest bombka, która po prostu została jako ostatnia i stwierdziłam, że nie ma sensu jej zawieszać, tylko po prostu, no, wyciągnę wyzwanie z niej, bo nie miałam miejsca na niej na choince i te wyzwania są z mojego Instagrama, ale ja ich nie brałam i nie przeglądałam. I słuchajcie, dostałam takie wyzwanie od Pauliny Gruc. Umów się z czajnikiem na świąteczną kolację. Co jest grane? Dobra, słuchajcie, dzwonimy w takim razie do czajnika i mówimy mu o tym i zobaczymy, czy się zgodzi, o ile odbierze w ogóle ode mnie.
Zajęty. Część z tych wyzwań oczywiście będę wykonywała tego samego dnia i na tym samym odcinku, ale takie wyzwania jak na przykład świąteczna kolacja jest jeszcze na to trochę za wcześnie, więc o tym, czy wykonałam to zadanie, dowiecie się oczywiście oglądając moje vlogmasy, także śledźcie odcinki na bieżąco. W jednym z tych ostatnich sklepów udało mi się upolować takiego różowego reniferka za 5 dyszek i myślę, że on właśnie idealnie tutaj będzie się wpasowywał w klimat po prostu moich stoliczków. Chyba jednak tak to lepiej wygląda. Słuchajcie, oprócz tego kupiłam w Tigerze takie oto lampeczki kolorowe. Swoją drogą nie są koniecznie tylko świąteczne, ale po prostu są też fajne, jeżeli chodzi o lato i tak dalej. I akurat tutaj stwierdziłam, że będę chciała je oprzeć o stricte kanapę, żeby leżały na oparciu kanapy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Okej, ale zanim przejdziemy w ogóle do układania tych lampek, to chciałabym skończyć właśnie ogarniać tutaj kanapę. I stwierdziłam, że zostawię właśnie różowe poduszki, no bo wiadomo, że one dopełniają całą tą przestrzeń, jeżeli chodzi o kolory, które się znajdują w mieszkaniu. No i tak jak widzieliście wcześniej, kupiłam w Home and You albo Homely te poduszki właśnie takie białe z choineczkami, więc one akurat tutaj też będą fajnie uzupełniały tę przestrzeń. A oprócz tego zaraz jeszcze dojdzie kocyk i kilka innych dodatków. No i przechodzimy do naszej miseczki w kształcie choinki, która jest z Homli za 7 dyszek. I słuchajcie, jeszcze nie wiem w zasadzie, co ja chcę, żeby się w niej znajdowało. Planuję głównie jakieś tutaj słodycze, ciasteczka, ale na ten moment z racji tego, że jeszcze nie upiekłam swoich pierniczków, to zostawiam to miejsce na słodycze, które zaraz włożę. Ale stół to jest honorowe i idealne miejsce na to. Wiem, że te kwiaty na razie tutaj w ogóle nie pasują, ale jak dostałam, to trzymam, bo bardzo doceniam kwiatuszki i mimo wszystko i tak będą dopełniały mojego mieszkania nawet w trakcie trwania zimy, kochani, słuchajcie. Także na razie na stole zostawiam te wszystkie rzeczy. Dobra, słuchajcie, i kolejną rzeczą na moich vlogmasach będą również wyzwania, które są zapakowane w takie słodkie rzeczy. I stwierdziłam, że to jest idealne miejsce biurowe takie, które idealnie będzie pasowało do robienia tego właśnie. Więc zastanawiam się, jak to teraz powiesić, bo chciałam zahaczyć o obrazki do zasłony i do żabki. No. Dobra, próbujemy. To ja spróbuję najpierw do zasłony. Się robi supełek. Oho, czyżby czajnik dzwonił? Słuchajcie, widzowie. Halo, nie mogę teraz rozmawiać, bo wieszam girlandę. Nie no, żartuję. Cześć!
To ty dzwoniłaś.
<laughs> Ej, słuchaj, jest taka sprawa, że los tak chciał, że wylosowałam w bombkach, takich, które mam do vlogmasów, wyzwanie od widzów, bo to widzowie na Instagramie dawali mi wyzwanie. Chciałabym Cię zapytać, no z racji tego, że zabrałeś mnie na tak super randkę i pokazałeś mi też fajne, fajne miejsca, to czy miałbyś może ochotę umówić się ze mną na jakąś świąteczną kolację?
O kurde, mocno, mocno podoba mi się ta propozycja.
Tak?
No czemu nie?
No dobra, no to spoko, to widzowie w takim razie musicie oglądać vlogi, żeby dowiedzieć się, czy udało się w końcu zjeść pyszną kolacyjkę razem, czy nie. To zobaczycie w kolejnych odcinkach. No dzięki, to do zobaczonka, pa, w kontakcie.
Tak.
Widzowie, pomimo tej randki i tego, co się działo po niej w internecie, bo myślicie, że ja nie oglądam, to nie jest nakręcanie shipu, sami widzieliście, jakby w tamtych wyzwaniach są też wyzwania z innymi członkami i ludźmi, z którymi się koleguję, więc to po prostu był czysty przypadek, że akurat tak się stało, a nie inaczej. W tym momencie biorę jedyneczkę. Nie! W tym momencie biorę dwa zaległe już, bo słuchajcie, 1 grudnia jest za nami, więc ściągam i uwaga, uwaga, co my tu mamy? Mamy dwa wyzwania i uwaga! O! Zadanie adwentowe na dziś. Poszukaj prezentu od świętego Mikołaja. Czyli muszę na chacie poszukać prezentu od świętego Mikołaja lub zrób kartki świąteczne dla najbliższych. Możesz poprosić domowników o pomoc. O, mega cute. Dobra, myślę, że zrobienie kartek będzie czymś ciekawszym. To zobaczycie na koniec odcinka. I chodzi oczywiście o domowników Genzie w tym wypadku, bo jeszcze do domu rodzinnego nie jadę. I 3 grudnia, kochani, czyli dzisiaj. I uwaga, uwaga. Powiedz coś miłego trzem osobom. Dobra, to zaraz to robimy. Albo w sumie Fifi, jesteś cudownym operatorem. Nina, bardzo doceniam twoją pracę. I została mi jeszcze jedna osoba, do której coś zaraz wymyślę. I okej, jeszcze jedno zadanie, czyli pooglądajcie świąteczne dekoracje. <laughs> I idźcie na wieczorny spacer lub przejażdżkę.
<laughs> Już dzisiaj byliśmy na przejażdżce.
<laughs> Dzisiaj...
Dwuspacer jeździliśmy.
Słuchajcie, dzisiaj to ja naprawdę miałam niezłą przejażdżkę do domu z tymi dekoracjami. Na szczęście mogę wybrać sobie tylko jedno z tych dwóch wyzwań. Ja akurat wybieram dzisiaj to, że chcę po prostu trzem osobom powiedzieć coś miłego. Także lecę robić te rzeczy i kończyć dekorować mieszkanko. Cześć, Haniu!
Cześć Fausti, co tam?
Chciałabym Ci powiedzieć, że bardzo Cię lubię i doceniam to, że fajnie mogłyśmy spędzić razem czas na ostatnim wyjeździe. No i po prostu bardzo doceniam to, że pomimo tego, że projekt trwa 2 lata, to cały czas mamy taki fajny kontakt i po prostu Cię kocham.
O. Wiesz, że też co ja o tym dzisiaj myślałam, że ile ten wyjazd nam w ogóle dał i jak się fajnie teraz z wami znowu czuję.
Bardzo mi fajnie i miło, że tak to wygląda. No i cieszę się.
Mm.
Chciałam Ci po prostu też powiedzieć coś miłego, żeby Ci polepszyć wieczór jeszcze bardziej.
Dziękuję, kochana. Też cię bardzo kocham i bardzo doceniam te 2 lata.
No nic, tak po prostu chciałam zadzwonić i powiedzieć, więc życzę Ci miłego wieczoru. Dobra, no i została nam na koniec sypialnia. I kochani, w taki oto sposób prezentuje się sypialnia. Nie ukrywam, że trochę więcej mi to zajęło czasu niż dekorowanie całej reszty domu, ponieważ tutaj akurat trochę musiałam rzeczy jeszcze nazbierać przez kilka dni, ale tak prezentuje się efekt finalny.
Pierwsza rzecz, której żałuję, to kupienie małego rozmiaru poduszek. Nie było tych większych, nawet przyznam szczerze, że jak próbowałam dowiedzieć się w sklepie, to akurat nie były dostępne na stanie w tej konkretnej wersji kolorystycznej, a mega mi na tym zależało, więc wybrałam opcję z mniejszymi poduszkami, no i nie do końca jestem z niej zadowolona, ale oprócz tego mamy też tutaj piękną, skarpetkę z literką F. No i ogólnie jest tak, w sumie nie za wiele się tutaj zmieniło, mamy tam gwiazdeczkę jakąś przyczepioną i tutaj na komodzie mam dodatki też takie pojedyncze, jak właśnie na przykład choineczkę, czy taki domek i takie pojedyncze elementy porozstawiane gdzieś po całej sypialni, ale ogólnie nie chciałam tutaj też zagracać, bo wiem, że potem już im bliżej wyprowadzki będzie, tym gorzej będzie mi te wszystkie rzeczy zbierać, więc tak to się prezentuje. Moje adwentowe zadanie na dzisiaj to zrobić kartkę świąteczną dla najbliższych i że mogę poprosić domowników o pomoc. Oczywiście żadnych domowników ze mną tutaj nie ma, ale chodzi oczywiście o domowników Genzie i to im też przekażę kartkę świąteczną. Mam też tutaj takie cyrkonie, bo pomyślałam, że zrobię kartkę w trochę innym stylu jedną, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także przechodzimy do działania. I moim zdaniem fajne by było, gdybym zrobiła choinkę na środku, przyklejaną oczywiście, ale nie taką zwykłą, tylko taką trochę trójwymiarową, więc podzielę sobie na 4 kartkę i w sumie z 1/4 zrobię taką największą choinkę po prostu. I z tej największej będę próbowała teraz wyciąć kształt choinki. Boże, no nie pamiętam, kiedy ostatni raz <laughs> robiłam takie rzeczy. Już wiem, że będzie zepsute. To nie wygląda tak, jak ta choinka, co miała wyglądać, ale nie jest też źle, słuchajcie. Naprawdę nie jest źle.
Przecież piękna choinka wyszła.
Przecież jest piękna ta choinka.
I trzeba ją zrobić tak, że jak otwierasz kartkę, to tu jakby wyciąga ją i ją tak stawia.
Nie robi się tak. Dobra, nie, robimy tą moją kreatywną wersję. Tylko że właśnie nie robię tak, że potem będzie się tak zwężało do środka, bo oczywiście, że się da. Nawet już wiem jak można to inaczej zrobić, ale nie chce mi się chyba. Bo wtedy można naciąć tu i tu i wtedy wkładasz jakby inną choinkę tak. Spróbuję. Co mi szkodzi? A Christmas tree in the happy holiday. Jest ładniejsza od tej pierwotnej, dlatego ta pierwotna idzie na sam dół. Żeby ona była przyklejona do środka tylko tak, nie? Chciałam, żeby tak wyglądała.
To natnij dwie od góry do połowy i dwie od dołu.
Dwie od góry do połowy i dwie od dołu. No, ma to sens. Trzeba pogłębić trochę. No nie sądziłam, że to się uda. A to naprawdę fajnie wygląda, widzowie. Naprawdę jest git. Jak to się prezentuje waszym zdaniem?
3D.
Jest, tak jak chciałam. Mega się tym jaram, że coś takiego zrobiłam z pomocą oczywiście operatora. Obudziło się we mnie po prostu małe dziecko, mała ja. Słuchajcie, tak prezentuje się moja kartka. Na zewnątrz oczywiście choineczka i w środku życzenia ode mnie dla dżęziaków i ekipy. Lecimy wręczyć tę kartkę. Sprawa jest taka, że jak wiecie, nagrywam teraz vlogmasy.
I losuję codziennie wyzwanie, które mam zrobić. I jednym z wyzwań było, by przygotować własnoręcznie kartkę świąteczną. I stwierdziłam, że zrobię ją dla domowników tego domu.
O, fajne.
Sama robiłam.
Serio?
Co?
Nie kupiłaś tego?
Nie, sama robiłam.
Jak?
Jakby naklejki kupiłam, ale jakby choinkę wszystko sama robiłam.
Ale wave, zarąbista.
No i chciałabym, żeby ktoś przeczytał życzenia na głos.
Dawaj, czytaj.
Wow, ale fajne.
Kochani, z okazji zbliżających się świąt chciałabym Wam życzyć przede wszystkim spokoju i odpoczynku. Ten rok był dla nas wszystkich najlepszy, ale też wymagający. Dlatego życzę Wam spokojnego czasu spędzonego w gronie najbliższych, żeby Wasze brzuszki były pełne, ale też żeby hajsik jakiś wpadł do portfela. Wasza Fausti!
Ale kochana!
Dziękujemy bardzo.
Niech ta gwiazda, niech ta kartka gdzieś tam w domu sobie stoi i wam
Na honorowym miejscu stanie.
Zarąbiście, nigdy takiej zarąbistej laurki nie zrobiłem.
Zarąbista kartka, serio, zarąbista kartka.
Naprawdę bardzo fajne i kochane życzenia, cute to jest.
Kochana jesteś.
Cieszę się, że wam się podoba.
Przecież są święta. Tulimy Teletubbisie!